Tuż po zarządzie Polskiego Związku Piłki Nożnej naszym specjalnym gościem jest prezes PZPN-u Zbigniew Boniek. Panie prezesie, wczoraj trzeba było współpracować na boisku z 5 zawodnikami. Dzisiaj tych zawodników trochę więcej, ale rozumiem, że efekty są.
Tak, wczoraj była zabawa, dzisiaj mieliśmy zarząd Polskiego Związku Piłki Nożnej. Był to zarząd taki rutynowy, podjęliśmy kilka istotnych decyzji, ale nie było chyba takiej potrzeby, żeby robić konferencję prasową. Jesteśmy w przededniu dwóch bardzo ważnych meczy dla polskiej reprezentacji, także my się usuwamy w cień, działamy, robimy to, co nas należy, natomiast za kilka chwil, za kilka dni pierwszoplanowymi postaciami będą piłkarze reprezentacji narodowej.
No właśnie, ale kilka tych decyzji takich też myślę ważnych dla kibiców zostało podjętych. Myślę, że ważne to jest to, jak będzie wyglądał finał Pucharu Polski, bo to do tej pory nie było pewne, jak to teraz będzie wyglądać.
Zostaliśmy pewną sytuację, która była unormowana, przewidywała jeden mecz finałowy, natomiast nie ma możliwości, żeby go rozegrać na Stadionie Narodowym, jedynym stadionie według mnie, który przy jednodniowym finale nadaje się do tego typu imprezy, bo byłby to stały organizator. Będziemy się z wszelkich sił starali, aby tak było od następnego roku, natomiast kontaktowaliśmy się z drużynami, którzy do tej pory uczestniczą w Pucharze Polski i większość jest za tym, ażeby finał odbył się na zasadzie meczu i rewanżu, czyli 2 maja o 18:45 odbędzie się pierwsze spotkanie, rewanż 8 maja o godzinie 20:30 czy 20:45, już nie pamiętam, będzie spotkanie rewanżowe. Gospodarzem pierwszego meczu finałowego będzie zwycięzca pierwszej pary, która zostanie jutro wylosowana meczu półfinałowego, czyli jeżeli w pierwszej parze będą dwie, kto wygra w pierwszej wylosowanej parze, będzie też organizatorem pierwszego meczu finałowego i gramy w tym rytmie mecz i rewanż. Muszę powiedzieć, że w ostatnich 7-8 latach żeśmy to analizowali. Mecze, które się cieszyły największą popularnością, to były spotkania, gdzie był dwumecz. Taką decyzję żeśmy podjęli, bo musieliśmy decyzję podjąć i uważam, że to jest decyzja słuszna, aczkolwiek no, na pewno kontrowersyjna. Są kraje, które grają systemem mecz i rewanż, są kraje, które grają jeden mecz finałowy.
Zwłaszcza ten mecz, myślę, Lech Legia sprzed kilku lat, to był taki przykład. Ważna kwestia także z punktu widzenia kibica reprezentacji to te terminy reprezentacyjne, bo zmienia się termin meczu z Liechtensteinem delikatnie i znamy gospodarza meczu z Danią, w zasadzie stadion, na którym ten mecz będzie rozegrany.
Z Danią 15 sierpnia wakacje gramy w Gdańsku na PGE Arena, natomiast jeżeli chodzi, jaki był następny temat? Liechtensteinem gramy we wtorek 4, nie w poniedziałek, we wtorek. W niedzielę mamy zakończenie ligi, w poniedziałek jest jakaś takie przyjęcie dotyczące zakończenia ligi, które organizuje Ekstraklasa. Rozmawialiśmy z trenerem Fornalikiem, mówi, że nie ma żadnych problemów, żeby zagrać drugiego, wręcz przeciwnie, chciałby zagrać drugie czwartego, we wtorek czwartego w Krakowie na stadionie Cracovii i później w piątek mamy mecz z Mołdawią na wyjeździe. Oczywiście podjęliśmy jeszcze ważną decyzję, że Żeby nam się lepiej pracowało, to musimy unormować nasze prawo związkowe, czyli nasz statut. 21 czerwca odbędzie się walne zgromadzenie Polskiego Związku Piłki Nożnej, no ale będzie dotyczyło tylko zmian statutowych, zatwierdzenia bilansu i to też musimy zrobić i to właśnie jak gdyby się wtapia w całą naszą politykę, którąśmy mówili nawet przed wyborami, no, że chcemy to jednak sposób zarządzania, żeby był bardziej profesjonalny, żeby nie było mniej luk w tym całym prawie związkowym, żeby się nam wszystkim lepiej pracowało.
Jeszcze taki temat, który też interesował także w obliczu ostatniego zarządu Polskiego Związku Piłki Nożnej opinię publiczną, to Centralna Liga Juniorów. Trochę dyskusji dzisiaj nad tym projektem było, jak to wygląda?
Centralna Liga Juniorów jest zatwierdzona. Centralna Liga Juniorów rusza na jesień tego roku. Są to rozgrywki, które prowadzi Polski Związek Piłki Nożnej. Będą cztery grupy po 12 zespołów. Będą to po trzy najlepsze z każdego wojewódzkiego związku piłki nożnej. Grały systemem mecz i rewanż. Dwie najlepsze potem z każdej grupy wychodzi, czy jest ósemka. Wszystko organizuje Polski Związek Piłki Nożnej. Potem będą play-offy, mecze i rewanż. System pucharowych, tak jak w europejskich pucharach. Na pewno to podniesie poziom. W każdej drużynie musi grać trzech zawodników rocznika młodszego, czyli będziemy musieli stawiać na tych troszeczkę też młodszych, gdzie nie będą mogli grać warunkami fizycznymi, tylko cwaniactwem, umiejętnościami, sprytem, techniką i o to chodzi. To zaczyna funkcjonować. No wiemy się, niekoniecznie musimy codziennie chwalić, czy robimy jakieś zmiany, natomiast no, tych zmian jest bardzo, bardzo dużo i Centralna Liga Juniorów ma już swój kształt. W ogóle zamierzamy też od jesieni, ale to muszę uzgodnić najpierw z prezesami wojewódzkich związków piłki nożnej. Chcemy zmienić w ogóle rozgrywki dotyczące reprezentacji województw, żeby nie było ich tak dużo, jak jest do tej pory, bo to z punktu widzenia szkoleniowego nie przynosi wielkich rezultatów, tylko mamy inny projekt, no ale to mówimy na spotkaniu kwietniowym. No, jest tych rzeczy bardzo dużo, prawda? Tutaj musimy i staramy się też współpracować z kolegium sędziowskim, prawda, dotyczącym szkolenia sędziów. Dzisiaj już kluby pierwszoligowe nie muszą za sędziów wnosić żadnych opłat, robimy to my jako Polski Związek Piłki Nożnej. No, tych zmian było dużo, no, robimy je, ale idziemy spokojnie. No, nie jesteśmy tutaj po to, że jak to się mówi, jak ktoś nas posądza, żebyśmy sobie budowali własny PR, bo nie o to chodzi. No.
No to już nie gadamy więcej.
No nie gadamy, nie gadamy, więcej nie gadamy. Jest dobrze, jak to się mówi, ciszej będziesz, dobrze dalej zajedziesz.
Dalej zajedziesz, także już nie mówimy nic. Dziękujemy bardzo serdecznie. Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej Zbigniew Boniek był naszym specjalnym gościem i także już mamy jasność co do tego, co było brane pod uwagę na ostatnim zakończonym właśnie zarządzie Polskiego Związku Piłki Nożnej.